Prezes milioner, samotny ojciec, zobaczył kelnerkę uczącą jego niemówiącego syna mówić. To, co zrobił później, zmieniło jej życie na zawsze. Deszcz lał strumieniami, bębniąc w okna małej przydrożnej knajpki w Toruniu. W środku jarzeniówki lekko migotały. Stefan Zamojski otworzył drzwi, a dzwonek nad nimi zabrzęczał niemrawo. Woda kapała z jego długiego płaszcza, gdy wprowadzał do środka swojego 5-letniego syna, Oliwiera. Chłopiec mocno ściskał jego dłoń, a jego szerokie oczy nerwowo rozglądały się po nieznanym, hałaśliwym otoczeniu. Stefan zaprowadził Oliwiera do boksu przy oknie. Chłopiec natychmiast zaczął się lekko kołysać, nucąc pod nosem, a jego małe rączki zatrzepotały. Stefan nachylił się, mówiąc cicho: w porządku, kolego, po prostu oddychaj. Niedługo stąd wyjdziemy. Brzęk naczyń z kuchni przestraszył Oliwiera, a głośny śmiech z pobliskiego stolika przelał czarę goryczy. Wydał z siebie wysoki krzyk, wyskoczył z boksu i upadł na podłogę. Jego ramiona machały, a on zaczął uderzać w ziemię, przytłoczony i niepocieszony. Stefan natychmiast rzucił się, by go podnieść, szepcząc kojące słowa. Zanim zdążył podnieść Oliwiera, obok nich uklękła postać. Była to młoda kobieta w poplamionym fartuchu i z rozczochranym kucykiem, ale jej twarz była spokojna, a ruchy powolne. Hej, kolego, powiedziała cicho, wyciągając z kieszeni laminowaną kartę obrazkową. Kreskówka uśmiechniętej twarzy z napisem „Oddychaj pod spodem”. Oliwier zamarł, wpatrując się w kartę. Kobieta położyła dłoń na swojej piersi, przesadnie biorąc głęboki wdech i wydech. Znów stuknęła w obrazek, uśmiechając się łagodnie. Oliwier naśladował jej ruch. Stefan patrzył oszołomiony, jak jego syn uspokaja się na tyle, by usiąść. Kobieta, Magda, zgodnie z jej identyfikatorem, uśmiechnęła się do Oliwiera i podała mu miękką, gumową zabawkę. Szok Stefana przerodził się w gniew. Co pani sobie myśli? Warknął. Magda podniosła wzrok, zaskoczona. Ja tylko... Nie wolno pani dotykać mojego syna bez pytania, syknął Stefan. Odwróciły się głowy. Próbowałam pomóc, powiedziała Magda, marszcząc brwi. Był przytłoczony. Widziałam to już wcześniej. Pani myślała, że wkroczy i zagra bohaterkę? Zlituje się nad biednym autystycznym chłopcem i jego niekompetentnym ojcem.
Głos Stefana był ostry. Policzki Magdy poczerwieniały. Wstała powoli. Nie litowałam się nad nim, powiedziała pewnym głosem. I nie litowałam się nad panem. Próbowałam mówić w jego języku, gdy pan nie potrafił. Pięści Stefana zacisnęły się. Pani myśli, że wie cokolwiek o nim, o nas? Wiem wystarczająco, by zobaczyć przestraszonego chłopca, powiedziała cicho Magda, i ojca zbyt gniewnego, by dostrzec coś poza własną dumą. Słowa spadły jak policzek. Stefan otworzył usta, by odpowiedzieć, ale powstrzymał się. Oliwier, wciąż siedzący na podłodze, patrzył na niego szeroko otwartymi oczami. Magda znów uklękła, ignorując Stefana. Świetnie sobie radzisz, kochanie, powiedziała. Oliwier wyciągnął rękę po gumową zabawkę i mocno ją przytulił. Wstawaj, powiedział Stefan do Oliwiera. Chłopiec posłuchał. Stefan rzucił na stół pognieciony banknot i odwrócił się do drzwi. Magda patrzyła, jak odchodzą, a jej serce bolało. Znała to aż za dobrze. Stefan otworzył drzwi w huczącą noc. W knajpce szmer rozmów powrócił, ale napięcie pozostało. Magda podniosła z podłogi laminowaną kartę. Biedne dziecko, szepnęła. Nie spodziewała się ich znów zobaczyć. Z pewnością nie spodziewała się, że to krótkie, katastrofalne spotkanie będzie początkiem wszystkiego, o czym marzyła i czego się bała. Zanim będziemy kontynuować, prosimy, skomentuj, z jakiego miasta nas oglądasz. Uwielbiamy wiedzieć, skąd jesteście. Prosimy również o zasubskrybowanie kanału. Kontynuując. Następnego popołudnia deszcz ustał, pozostawiając ulice śliskie i lśniące. Stefan siedział za kierownicą swojego czarnego suwa. Oliwier był cicho zapięty na tylnym siedzeniu. Stefan wpatrywał się przed siebie, ale jego umysł był daleko. Nie mógł pozbyć się myśli o spotkaniu w knajpce. Słowa Magdy odbijały się echem w jego głowie. Nienawidził, jak blisko prawdy była. Całą noc przekonywał siebie, że miał prawo na nią naskoczyć, ale głęboko w środku rosło poczucie winy. Oliwier się dla niej uspokoił. Oliwier się do niej uśmiechnął. Ta rzeczywistość była trudniejsza do przełknięcia niż jakakolwiek urażona duma. Światło zmieniło się na zielone. Gdy przejeżdżali obok knajpki, zauważył ruch w lusterku wstecznym. Oliwier odwrócił się, przyciskając małą dłoń do szyby, spoglądając na znajomy czerwony szyld. Stefan zmarszczył brwi.
Za każdym razem, gdy przejeżdżali obok tego miejsca, uwaga Oliwiera skupiała się na nim, jakby miał nadzieję kogoś zobaczyć. W domu popołudnie upłynęło w zwykłym, cichym chaosie. Oliwier układał klocki w staranne wieże. Stefan odpowiadał na e-maile, ale obraz twarzy Oliwiera rozjaśnionej tą małą iskierką nadziei nie opuszczał go. Tej nocy, gdy kładł Oliwiera spać, znalazł w dłoni chłopca mały skrawek serwetki. Dwie postacie z kresek, uśmiechnięta kobieta z dużym, rozczochranym kucykiem i mały chłopiec obok niej. Magda i Oliwier. Stefan ciężko usiadł na skraju łóżka. „Podobała ci się, co, kolego?” powiedział cicho. Oliwier nie odpowiedział słowami, ale jego twarz mówiła wystarczająco. Jego uśmiech był mały, nieśmiały, ale prawdziwy. Stefan poczuł, jak coś ściska go w piersi. Minęły lata, odkąd Oliwier okazywał taką spontaniczną radość. Może był zbyt surowy. Może Magda zobaczyła w Oliwierze coś, czego nawet on nie zauważył. Następnego dnia, jadąc do miasta, Stefan uważnie obserwował Oliwiera. Gdy mijali knajpkę, Oliwier oparł się o szybę. Stefan zacieśnił uścisk na kierownicy. Nie chciał się do tego przyznać, nie chciał potrzebować pomocy, ale nie mógł zaprzeczyć prawdzie. Magda wywarła wrażenie, nie tylko na Oliwierze, ale i na nim. Westchnął, skręcając w inną ulicę. Nie był gotów się z nią zmierzyć. Nie teraz, gdy wciąż słyszał echo własnego gniewnego głosu. W foteliku Oliwier lekko stukał rączkami w szybę, nucąc cicho, a uśmiech błąkał się na krawędziach jego ust. I Stefan zdał sobie sprawę z tonącą nieuchronnością, że tu nie chodziło o niego. Chodziło o Oliwiera. I może, tylko może, chłopiec zasługiwał na szansę, by podążyć za tą małą, kruchą nadzieją. Dni mijały, a ciężar winy coraz bardziej przygniatał ramiona Stefana. Każdego wieczoru patrzył, jak Oliwier coraz bardziej zamyka się w sobie. Chłopiec, który kiedyś układał klocki, teraz siedział apatycznie przy oknie, jakby czekał na kogoś, kto nigdy nie przyjdzie. W chłodną sobotę rano Stefan patrzył, jak Oliwier siedzi na dywanie, ściskając zniszczoną serwetkę z rysunkiem. Stefan wiedział, co musi zrobić. Nienawidził tego. Nienawidził tego, jak sprawiało to, że czuł się jak porażka. Ale Oliwier znikał, a jeśli nic nie zrobi, straci go całkowicie.
Dzwonek knajpki zadzwonił. W powietrzu unosił się zapach kawy. Magda stała za ladą. Nie zauważyła go od razu. Stefan zawahał się, a jego duma gwałtownie starła się z desperacją. W końcu odchrząknął. Magda podniosła wzrok i jej ciało zesztywniało. Przez długą chwilę żadne z nich nie mówiło. Możemy porozmawiać? Zapytał cicho. Oczy Magdy lekko się zwęziły, ale skinęła głową w stronę pustego boksu. Stefan wsunął się na siedzenie. Magda stanęła naprzeciwko z ramionami skrzyżowanymi. Nie przyszedłem się kłócić. Dobrze, bo nie mam na to energii. Stefan zmusił się, by spojrzeć jej w oczy. Mój syn nie jest sobą od tamtej nocy. Tęskni za tobą, szuka cię za każdym razem, gdy przejeżdżamy. Narysował cię. W oczach Magdy zamigotało coś czułego, ale ostrożnego. Myliłem się. Co do ciebie, co do tego, co próbowałaś zrobić. Proszę, powiedział powoli Stefan, czy przyszłabyś spędzić z nim trochę czasu? Jedno popołudnie, bez zobowiązań, po prostu, żeby go zobaczyć. Magda zamrugała, wyraźnie zaskoczona. Chce pan, żebym była nianią? Nie, po prostu, żebyś tam była, rozmawiała z nim tak jak wtedy. Magda zawahała się. Każdy instynkt mówił jej, żeby trzymać się z daleka. Ale wtedy pomyślała o twarzy Oliwiera, o nieśmiałym uśmiechu. Nie wiem, zaczęła. Proszę, powiedział Stefan, a surowość w jego głosie zaskoczyła ich oboje. Był po prostu ojcem proszącym o pomoc. Dobrze, powiedziała w końcu, ale tylko na kilka godzin. Stefan skinął głową. Dziękuję. Gdy wstawał, zawahał się. Magdo, przepraszam za to, co powiedziałem. Uśmiechnęła się lekko, zmęczonym uśmiechem. Po prostu postaraj się być lepszy. Skinął głową i wyszedł. Magda patrzyła, jak odchodzi, a jej serce biło z powodów, których nie potrafiła wyjaśnić. Wytarła ręce w fartuch i wróciła za ladę, udając, że jej świat właśnie się nie zachwiał. Niedzielne popołudnie nadeszło spowite w nieśmiałym słońcu. Stefan stał przy oknie, obserwując podjazd. Oliwier siedział na podłodze, układając rząd samochodzików. Gdy mały, poobijany sedan wjechał na podjazd, Stefan westchnął i ruszył do drzwi. Wyszła z niego Magda z płócienną torbą na ramieniu. Wyglądała tu inaczej, nie na miejscu, a jednak jakoś pasowała, jak plama prawdziwego życia na tle stonowanych tonów jego starannie kontrolowanego świata.
Otworzył drzwi, zanim zdążyła zapukać. Cześć, powiedziała Magda. Cześć, odpowiedział sztywno. Głowa Oliwiera uniosła się na dźwięk jej głosu. Jego oczy rozszerzyły się, a na jego twarzy pojawił się uśmiech, mały, ale niewątpliwy. Hej, kolego, powiedziała ciepło Magda, kucając do jego poziomu. Wyjęła małą laminowaną kartę z torby, przedstawiającą dwie dłonie tworzące znak. To oznacza przyjaciel, powiedziała, wykonując gest. Oliwier wpatrywał się w nią przez chwilę, a potem powoli, niezdarnie naśladował go. Stefan poczuł, jak coś ściska go w piersi. Przez następną godzinę Magda pracowała z Oliwierem, pokazując mu proste znaki w parze z obrazkami i dźwiękami. Mówiła powoli, wyraźnie, nigdy nie podnosząc głosu. Klaskała i cicho dopingowała za każdym razem, gdy mu się coś udało. Stefan obserwował z progu kuchni, z sercem w gardle. Oliwier reagował w sposób, jakiego Stefan nigdy wcześniej nie widział. Wskazywał, kiwał głową, nawet próbował naśladować dźwięki. W pewnym momencie Magda narysowała prosty dom na tablicy i zamigała dom. Oliwier dwukrotnie stuknął w obrazek, a potem spojrzał na nią i uśmiechnął się. Stefan poczuł ukłucie za oczami i zamrugał. Wiedział, że powinien być wdzięczny i był. Ale wraz z wdzięcznością pojawiło się ostre, nieoczekiwane ukłucie zazdrości. Tak długo byli tylko on i Oliwier przeciwko światu. Mieli swój własny, niezgrabny rytm. A teraz ta kobieta, ta nieznajoma, przebijała się przez mury. Wtedy stało się coś niezwykłego. Oliwier wstał, trzymając tablicę w małych rączkach. Przeszedł przez pokój i pociągnął za rękaw Stefana. Stefan automatycznie ukląkł. Oliwier uniósł tablicę, jego twarz promieniała z podniecenia. Na tablicy, nabazgrane nierównymi, ale niewątpliwymi literami, były trzy proste słowa. Ja lubię tata. Oddech Stefana boleśnie uwiązł. Spojrzał na Oliwiera, na jego jasne, chętne oczy i poczuł, jak coś w nim pęka i goi się jednocześnie. Ty to zrobiłeś? Szepnął. Oliwier dumnie skinął głową. Za nimi Magda patrzyła z łagodnym uśmiechem. Stefan przyciągnął Oliwiera do mocnego uścisku, chowając twarz w miękkich włosach syna. Dziękuję, wymamrotał do Magdy ponad głową Oliwiera.
Skinęła lekko, mrugając, by powstrzymać łzy. Przez kilka chwil pokój wypełniał tylko dźwięk oddechu, kruchej, cennej ciszy budującego się nowego mostu. Gdy Oliwier w końcu się odsunął, chwycił także dłoń Magdy, ciągnąc ją w stronę Stefana, jakby próbował zamknąć krąg. Stefan zawahał się, a potem wyciągnął rękę i wziął jej. Była ciepła, pewna, prawdziwa. Stali tak, połączeni przez dziecko, które kiedyś było zamknięte we własnym cichym świecie, a teraz krok po kroku znajdowało drogę na zewnątrz. Wtedy Stefan zdał sobie sprawę z czegoś jeszcze, czegoś, co napełniło go nadzieją i strachem. Potrzebował jej nie tylko dla Oliwiera, ale i dla siebie. Następne tygodnie upłynęły w łagodnym rytmie. W każdą niedzielę Magda przyjeżdżała do domu Stefana, a jej torba była pełna materiałów dydaktycznych, a jej uśmiech rozjaśniał całą przestrzeń. Pod jej delikatnym okiem Oliwier rozkwitł, opanowując nowe znaki, składając nieśmiałe słowa, śmiejąc się swobodniej, niż Stefan kiedykolwiek widział. Stefan patrzył na to wszystko ze zdumieniem i rosnącą wrażliwością. Zdał sobie sprawę, że polega na niej nie tylko w kwestii postępów Oliwiera, ale także sposobu, w jaki łagodziła ostre krawędzie ich niegdyś samotnego świata. Nie wszyscy to tak postrzegali. Musisz być ostrożny, ostrzegła Julia, siostra Stefana, pewnego deszczowego popołudnia. Ledwo ją znasz. Była dobra dla Oliwiera, zmarszczył brwi Stefan. A może widzi okazję? Bogaty, samotny ojciec, wrażliwe dziecko. To się zdarza. Stefan zjeżył się, ale nic nie powiedział. Mimo to jej słowa go dręczyły. Julia, nie chcąc odpuścić, po cichu zatrudniła prywatnego detektywa. Gdy otrzymała krótkie, zmontowane nagranie, na którym Magda rozmawia ze współpracownikiem o pieniądzach i bogactwie Stefana, Julia poczuła się usprawiedliwiona. Bez wahania przesłała je Stefanowi. Tej nocy Stefan słuchał go sam w swoim gabinecie. Jest bogaty. Jeśli to dobrze rozegram, może już nigdy nie będę musiała martwić się o pieniądze. Słowa wpełzły mu do uszu, zimne i potępiające. Stefan siedział zamrożony, niedowierzanie walczyło ze złamanym sercem. Czy to wszystko było kłamstwem? Następnej niedzieli Stefan czekał przy oknie ze skrzyżowanymi ramionami. Gdy samochód Magdy wjechał na podjazd, Oliwier zapiszczał, biegnąc do drzwi. Stefan stał niewzruszony. Gdy Magda weszła, jej twarz rozjaśniła się na widok Oliwiera. Hej, mały! Głos Stefana przeciął pokój. Musimy porozmawiać.
Magda zamrugała, zaskoczona. Podszedł do niej, wyciągając telefon. Wcisnął play. Zniekształcona, okrutna wersja głosu Magdy wypełniła przestrzeń. Twarz Magdy zbladła. Skąd to masz? Szepnęła. Czy to ma znaczenie? Czy cokolwiek z tego było prawdziwe? Czy chodziło tylko o pieniądze? Oliwier stanął między nimi, wyczuwając napięcie. Nie, powiedziała Magda, potrząsając głową, a w jej głosie rosła desperacja. Stefanie, to nie jest to, co myślisz. Więc co to jest? Bo z mojej perspektywy wygląda na to, że wykorzystałaś mojego syna, by się do mnie zbliżyć. W oczach Magdy pojawiły się łzy. Myślisz, że wykorzystałabym Oliwiera? Myślę, że powinnaś wyjść, powiedział zimno. Oliwier skomlał, chwytając za rękaw Magdy. Magda uklękła, a jej głos się załamał. Jesteś taki odważny, maluchu. Nigdy o tym nie zapominaj. Pocałowała go w czoło i wstała. Myślałam, że jesteś inny, ale jesteś tylko kolejnym mężczyzną, który widzi tylko to, czego się boi. Bez czekania na odpowiedź chwyciła torbę i uciekła. Stefan stał nieruchomo. Oliwier znów szarpnął za jego nogawkę. Ta! Szepnął, jego głos pełen dezorientacji i złamanego serca. Stefan ukląkł i podniósł go, ale Oliwier wyrwał się, biegnąc do drzwi i przyciskając małe dłonie do szyby, wpatrując się w pusty podjazd. Stefan osunął się na pięty, odrętwiały. Dom wydawał się nieznośnie pusty. Powiedział sobie, że chronił syna, ale głęboko w środku dręczyła go bolesna prawda. Popełnił straszny, nieodwracalny błąd. Dni, które nastąpiły, były ciemniejsze niż jakiekolwiek, które znał Stefan. Oliwier ledwo mówił, nawet za pomocą tych kilku znaków, które opanował. Już nie sięgał po swoje zabawki. Siedział przy oknie, trzymając zniszczony rysunek i wpatrując się w dal. Pewnego popołudnia, gdy deszcz mżył na szyby, Stefan siedział przy biurku, bezmyślnie przewijając e-maile. Jego siostra Julia wysłała kolejną wiadomość. Z westchnieniem Stefan ją otworzył. Załączony był link do dłuższego pliku audio. Oryginalne, nieedytowane nagranie. Przez długi czas po prostu wpatrywał się w ekran. Potem, drżącą ręką, wcisnął play. Głos Magdy znów wypełnił pokój, ale tym razem pełna rozmowa była inna. Jak tam nowa praca? Zapytała współpracowniczka. To nie jest praca, powiedziała Magda. To tylko ten mały chłopiec. Jest niesamowity. Nawet nie wiem, czy mu pomagam, ale kiedy się do mnie uśmiecha.
Jej głos ucichł. Czuję, że może po raz pierwszy robię coś dobrego. A ojciec, zażartowała współpracowniczka. Magda roześmiała się cicho. Jest skomplikowany, ale kocha tego dzieciaka bardziej niż cokolwiek. Nie naruszyłabym tego zaufania za żadne pieniądze. Współpracowniczka znów się zaśmiała. Ale i tak miło, że jest bogaty, prawda? Odpowiedź Magdy była szybka i ostra. Pieniądze niczego nie naprawiają. Ani tego, przez co on przechodzi, ani tego, czego potrzebuje ten chłopiec. Stefan siedział zamrożony. Słowa odbijały się echem w jego uszach. Nie tylko zwątpił w Magdę. Zdradził ją. Zdradził Oliwiera. Gwałtownie odsunął krzesło, chodząc po pokoju jak w klatce. Jego ręce drżały z gniewu na siebie, na Julię. Pomyślał o małych rączkach Oliwiera ciągnących za rękaw Magdy. O pierwszym razie, gdy Oliwier uśmiechnął się bez zachęty. Wszystko zniknęło. Z jego powodu. Tej nocy próbował namówić Oliwiera do jedzenia, ale chłopiec tylko potrząsnął głową. Stefan ukląkł obok niego, czując się bezradny. Przepraszam, kolego, tak bardzo przepraszam. Oliwier nie odpowiedział. Po raz pierwszy od lat zapłakał. Prawdziwymi, dławiącymi szlochami. Płakał za synem, za kobietą, którą skrzywdził i za mężczyzną, którym się stał. Gdy łzy w końcu ustały, spojrzał na Oliwiera. Mały chłopiec patrzył na niego poważnie. Stefan skinął powoli głową. Naprawię to. Przywiozę ją z powrotem. Następnego ranka skonfrontował się z Julią, wściekły i nieustępliwy. Stefan spakował małą torbę i zapiął Oliwiera na tylnym siedzeniu. Gdy wyjeżdżał z podjazdu, poczuł coś, czego sobie nie pozwalał od dawna. Nadzieję. Stefan jechał godzinami. Zatrzymywał się w każdej przydrożnej knajpce, każdym walącym się motelu, zadając to samo pytanie. Widzieliście ją? O zmroku wjechali do zmęczonego miasteczka. Oczy Stefana przebiegły po witrynach, aż zatrzymały się na obskurnej piekarni ciastka Magdy. Przez szybę dostrzegł kobietę w fartuchu opruszonym mąką. To była ona. Zaparkował, chwycił za rękę Oliwiera i wszedł. Ciepły zapach cynamonu i cukru otoczył ich. Magda podniosła wzrok, zamierając, gdy ich zobaczyła. Taca lekko jej się omsknęła. Zanim Stefan zdążył przemówić, Oliwier puścił go i pobiegł przez pokój. Dom! Zawołał. Jego głos był czysty i pewny. Magda sapnęła, upuszczając tacę z brzękiem. Opadła na kolana z wyciągniętymi ramionami, a Oliwier wpadł w jej objęcia. Łzy spływały jej po policzkach, gdy go mocno przytulała.
Stefan stał zamrożony. Magda odsunęła się lekko, ujmując twarz Oliwiera w dłonie. Powiedziałeś słowo, szepnęła. Oliwier skinął głową, chowając twarz w jej ramieniu. Gdy Magda podniosła wzrok, jej oczy spotkały oczy Stefana. Nie potrzeba było słów. Stefan przeszedł przez piekarnię i ukląkł obok nich. Jego dłoń musnęła dłoń Magdy, gdy gładził włosy Oliwiera. Nie cofnęła się. Uśmiechnęła się surowym, zapierającym dech w piersiach uśmiechem. I Stefan wiedział, że nie może jej znów stracić. Słowa wypłynęły bez namysłu. Wyjdź za mnie. Tu i teraz. Bez wielkich przemówień, bez drugich szans. Po prostu wyjdź za mnie. Magda zamrugała oszołomiona. Stefanie, wiem, że nie jestem idealny, ale ty jesteś najlepszą rzeczą, jaka mi się kiedykolwiek przytrafiła. Jemu, nam obojgu. Z jej ust wyrwał się zduszony, radosny śmiech. Nawet nie masz pierścionka, zażartowała. Stefan uśmiechnął się po raz pierwszy od wieków. Jutro ci go kupię. 10, jeśli chcesz. Magda spojrzała na Oliwiera, który patrzył na nich z szeroko otwartymi, pełnymi nadziei oczami. Ujęła delikatnie twarz Stefana, aż ich czoła się zetknęły. Tak, szepnęła, oczywiście, że tak. Stefan przyciągnął ją do siebie, trzymając mocno, a Oliwier wcisnął się między nich, chichocząc z radości. Na zewnątrz deszcz padał cicho, rozmazując miasteczko w akwarelowy sen. W środku, pod migoczącym żółtym światłem, zepsuta rodzina odnalazła się na nowo. Wiosna rozwinęła się delikatnie na wsi. Pośród pól stała mała farma, jej biały płot świeżo pomalowany. Magda zamieniła starą stodołę w coś pięknego, centrum dla dzieci takich jak Oliwier, nazwane Przystań Nadziei. Rodzice przyjeżdżali z daleka. Stefan był cichym dobroczyńcą. To było marzenie Magdy, a on był szczęśliwy, mogąc pozostać w tle. Oliwier tu rozkwitł. Dziś nie chodziło o terapię, chodziło o rodzinę. Ślub był prosty. Gdy Maggie z piekarni w końcu powiedziała: możesz pocałować pannę młodą, Stefan nie potrzebował zachęty. Pocałował Magdę z miłością tak dziką i pewną, że świat zdawał się wirować. Gdy się w końcu odsunęli, Oliwier zaklaskał, a potem w ciszy spojrzał na Magdę. Mamo, powiedział wyraźnie. Magda sapnęła, padając na kolana, gdy napłynęły łzy. Oliwier rzucił się jej w ramiona, a Stefan ukląkł obok nich, obejmując ich oboje w plątaninie śmiechu i łez.
Później siedzieli na huśtawce na ganku, a Oliwier spał zwinięty między nimi. Na niebie pojawiła się spadająca gwiazda. Życzenie? Zapytał cicho. Potrząsnęła głową. Nie, obietnica. Stefan zacieśnił ramię wokół niej. Cokolwiek nadejdzie, trzymamy się tego. Tego, powtórzyła Magda, gładząc włosy Oliwiera. Naszej niechlujnej, pięknej, niedoskonałej rodziny. Dom nie był miejscem. Był uczuciem, a oni w końcu go znaleźli. W świecie, który często wydaje się przytłaczający, Stefan, Magda i mały Oliwier przypominają nam o potężnej prawdzie. Rodzina to niedoskonałość, to miłość, to stanie razem przez burzę, leczenie zepsutych miejsc i budowanie domu ze śmiechu, przebaczenia i drugich szans. Dziękujemy za dołączenie do nas w tej pięknej podróży. Jeśli historie takie jak ta poruszają Twoje serce, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału.